Ale skarby żalu księżniczka to będzie jak myślę.
Tu jeszcze mamy. A tu mieli też ze swoją pasiarnią. No to pójdę, idę zobaczyć ten samochód zostawiłem. Nie, jeszcze tam nie doszło.
I jeszcze tu mamy.
Uśmiechnij się.
Bo dwa litry, tak, żeby się żeby usuwać, bo jeżeli na przykład wysokie ciśnienie jest spowodowane tym, że pani zjada jakieś tam pokarmy, które zawierają sól, albo dostała pani dodatkowo, a nie da się uniknąć soli, bo sól jest i Oczywiście.
Jest wszędzie, no. Sól, soli można unikać.
Unikać, najlepiej unikać, jest coś takiego jak
Gromadzi wodę zatrzymuje. Szczerze to ja bez soli niczego, nawet pomidory jem bez soli.
Trochę, ale bardzo dużo soli.
Mówiła?
No to jest tak, jakby do dietetyka idą najpierw, a potem po ciasto. To najpierw po ciasto, a potem...
Porady onkologa, konsultacje z przedstawicielką Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Czarnkowie, konsultacje neurologopedyczne, porady pracowników Państwowej Inspekcji Pracy w Poznaniu, pokaz masażu limfatycznego oraz udzielania pierwszej pomocy, instruktaż samobadania piersi, pomiar ciśnienia.
Mamo, idziemy, czy już kończysz? Tak, tak, już.
Tak, tak, tak.
Tus labios me embriagan, me alocan, me provocan ese sabor a menta.
Jak będą ciekawe zdjęcia, ja mam nadzieję, że...
To znaczy ja nie palę papierosów normalnych dwa lata. Zupełnie ja palę natomiast papierosy elektroniczne. Sam jestem, sam jestem ciekawy, ale jak się załamię...
Więc nie
Słabo?
Nie ma.
Nie ma tlenku węgla?
Nie, nie ma.
Naprawdę nie ma? To znaczy, że jestem zdrowy, tak? Bardzo się cieszę, że mogę być z Państwem dzisiaj razem, że mogłem Państwa wspierać. Takie podjęcie takich działań Kocham Cię Życie, to dajecie przede wszystkim na wyraz tego, że jesteście w społeczeństwie potrzebni, że jesteście potrzebni drugiemu człowiekowi, wielokrotnie, który jest w potrzebie choroby, który jest w potrzebie załamania psychicznego. Dzisiaj pokazaliście, proszę Państwa, piękne, wspaniałe dzieło, którym można się bardzo szczycić i być z tego bardzo dumnym i zadowolonym. Dziękuję Państwu bardzo.
Gdzieś tam do wody, bo nieraz ale kręgosłup. No właśnie nie, bo myśleliśmy, że to są takie, wiesz, nie, że gdzieś tam do a to tak
To w takim razie tylko dla mnie. No nie, to w takim razie to już
Śpiewają o miłości w zaułkach
W takim razie.
Zapraszamy Panie do badania w Ośrodku Profilaktyki i Epidemiologii Nowotworów w Poznaniu przy ulicy Kazimierza Wielkiego. Zarówno jeżeli chodzi o profilaktykę raka szyjki macicy, czyli badanie cytologiczne fundowane dla pań bezpłatnie przez Fundusz Zdrowia od dwudziestego piątego roku życia, jak i od mammografii po, pięć, po pięćdziesiątym roku życia. Obydwa te badania państw, panie mogą wykonać w poznańskim ośrodku w jednym czasie, umawiając się na wizytę do onkologa i do ginekologa. Również z innymi problemami, takimi jak zmiany na skórze czy jakieś niepokojące objawy, które jedynie sugerują podejrzenie nowotworu, warto się zwrócić w celu konsultacji, żeby się upewnić, czy jest to jakieś poważne onkologiczne schorzenie, czy jedynie drobny objaw i rozwiać wątpliwości.
Nazywam się Aneta Słupnik-Masłowska, jestem pedagogiem szkolnym w Zespole Szkół imienia Powstańców Wielkopolskich w Krzyżu Wielkopolskim. To jest pani Krystyna Kulska, która jest prezesem Stowarzyszenia Krzyżskie Towarzystwo Amazonki. Wspólnie zorganizowałyśmy po raz drugi akcję prozdrowotną Kocham Cię Życie, która właśnie dobiega końca. Jesteśmy bardzo zadowolone. Liczyłyśmy na to, że odwiedzi nas tutaj bardzo dużo mieszkańców, tych dorosłych i tych małych, mieszkańców Krzyża, miasta i gminy Krzyż oraz gmin ościennych w celu skorzystania z porad różnorodnych lekarzy i innych zawodów, na przykład fryzjera, kosmetyczki. Myślę, że to się wszystko udało. Frekwencja dopisała.
Celem naszej akcji było propagowanie profilaktyki szeroko rozumianej jako skutecznej metody zapobiegania wszelkim chorobom. Celem akcji było również reprezentowanie kobiet po chorobie nowotworowej piersi. Poprzez tą akcję chciałyśmy upowszechnić wiedzę na temat regularnych badań profilaktycznych, zwiększyć świadomość zdrowotną nie tylko kobiet poprzez edukację zdrowotną oraz zwiększenie dostępności do specjalistów badań profilaktycznych. Liczyliśmy na to, że będą dzieci, tak jak wspomniała tu koleżanka, dzieci były, były nie tylko, czyli połączyłyśmy akcję zdrowotną, w tym była profilaktyka i były zawody sportowe, było zdrowie. Co najważniejsze, my jako kobiety po przejściach łączymy aktywność na pierwszym miejscu. Także dziękuję.
Promujemy aktywny tryb życia. Ta działalność profilaktyczna, myślę, że na tej jednej akcji nie, za, nie zakończymy.
Zapraszamy na trzecią edycję.
Chciałam jeszcze dodać, właśnie zapraszamy wspólnie, tak, jeszcze chciałyśmy dodać, że w trakcie naszej akcji był zorganizowany konkurs fotograficzny pod tytułem Radość Życia. Sponsorem nagród tego konkursu było Starostwo Powiatowe w Czarnkowie. Oprócz tego tą akcję, akcja została dofinansowana przez Urząd Miasta i Gminy Krzyż Wielkopolski. Naszym patronem medialnym została Telewizja Poznań, a patronem, patronat całej akcji objął pan radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pan Jarosław Berendt, który zafundował testy wykrywające.
Wykrywające nieprawidłowości w funkcjonowaniu organizmu.
Także dziękujemy wszystkim, zarówno, którzy wsparli naszą dzisiejszą akcję. Dziękujemy wszystkim wolontariuszom. Dziękujemy Państwu, którzy byli ze stoiskami swoimi. Tu długo by można wymieniać. W każdym bądź razie dziękujemy przed, przedstawicielom. Na pewno była pani doktor onkolog, pani doktor neuro, neurologopeda, dietetyk, przedstawiciel tak, Państwowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, byli państwo, państwo z Państwowej Inspekcji Pracy po,
W Poznaniu.
w Poznaniu, kogo jeszcze nie wymieniłyśmy. Były fryzjerki, była kosmetyczka, były pielęgniarki, które z nami współpracują i pokazywały, po prostu był pokaz samobadania piersi, ma mierzenie ciśnienia, pomiary ciśnienia. Oprócz tego były stoiska z kolagenem naturalnym, była pani z rękodziełem jadalnym i nie tylko, z Drezdenka, a także pan, który ma swoją pasiekę zdrowego miodku. Także naprawdę uważamy, że było mnóstwo ciekawych stoisk i każdy odnalazł coś dla siebie. Nie tylko dzieci, ale i dorośli.
Niech żałują ci, którzy tutaj z nami nie byli.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.